Kupiłeś swój nowy grill i jesteś gotowy, żeby zacząć go używać? Dzisiaj powiemy Wam, jak przygotować nowy grill do pierwszego użycia. Łatwo i przyjemnie. Zanim zaczniemy, trzy wskazówki. Pierwsza, zadbaj o butlę z gazem. Druga, zadbaj o to, żeby w butli był gaz. I trzecia wskazówka to bezpieczeństwo, bo ostatnią rzeczą, jaką chcielibyśmy, to umrzeć w taki piękny, słoneczny dzień. Zaczynamy! Numer 1. Zaczynamy od umycia rusztów, szyn aromatyzujących i deflektorów ciepła. W ten sposób zmyjemy wszystkie smary, którymi te części zostały pokryte w fabryce. Zrobimy to w starym, dobrym stylu. Użyjemy ciepłej wody, gąbki i płynu do naczyń. Bo ostatnią rzecz, jaką chcielibyśmy, to umrzeć w taki piękny, słoneczny dzień od zatrucia chemią. Kiedy już umyjemy ruszty i pozostałe części, musimy je porządnie osuszyć. Można to zrobić przy pomocy ręcznika albo szmatki. Dobra rada, połączenie wody i żeliwa nigdy nie jest dobre, dlatego warto to zrobić szybko, bo rdza nigdy nie smakuje dobrze. Po osuszeniu części wracają na swoje miejsce w grillu. Przechodzimy do kolejnego etapu. Jesteśmy gotowi do podłączenia butli z gazem do reduktora. Butlę umieszczamy pod piekarnikiem grilla albo z boku na specjalnym uchwycie w miejscu do tego przeznaczonym. Musicie zlokalizować reduktor z wężem w swoim grillu. Najczęściej będzie swobodnie zwisał pod piekarnikiem albo będzie jeszcze przypięty pod panelem sterowania. Przykręcamy reduktor do butli. Postarajcie się to zrobić naprawdę mocno przy użyciu dużej siły, bo ostatnia rzecz, którą chcemy, to mieć przeciek w tym miejscu. Jesteśmy gotowi do otwarcia zaworów butli z gazem, natomiast wcześniej upewnijcie się, czy wszystkie pokrętła ustawione są w pozycji off. To, co chcemy zrobić w tym kroku, to sprawdzić szczelność naszej instalacji. Zrobimy to przy użyciu spryskiwacza z wodą, która wymieszana jest z mydłem. Sprawdzamy, czy na reduktorze i tutaj na miejscu, w którym reduktor łączy się z butlą, nie pojawiają się pęcherze powietrza. Gdyby się pojawiły, to znaczy, że jest nieszczelność w układzie. Będziemy musieli wymienić reduktor albo węża. I to samo robimy w miejscu, w którym wąż do reduktora łączy się z grillem, bo ta szczelność tutaj w tym miejscu też dla nas jest ważna. Jeżeli, jak widać, układ jest szczelny, nie pojawiają się pęcherze powietrza, Możemy przejść do kolejnego etapu i włączyć grill. Uruchamiamy grill. Pierwszy naciskamy iskrownik, później odkręcamy pokrętło. Robimy tak dlatego, bo nie chcemy, żeby gaz się zbierał. To, co teraz będziemy robić, to będziemy wypalać pozostałości poprodukcyjne, te, których nie udało się zmyć wcześniej, bo ostatnia rzecz, na której nam zależy w ten piękny słoneczny dzień, zakończenie znacie. To samo robimy z palnikiem bocznym. Ważna informacja, zostawiamy włączonego grilla przy wszystkich pokrętłach ustawionych w pozycji max na 20 minut przy otwartej pokrywie. 20 minut przeleciało na lekturze książki. Teraz ruszt jest gotowy do tego, żeby go zakonserwować. Pamiętajcie, że jest to szczególnie ważne przy rusztach żeliwnych. Do konserwowania rusztu użyjemy oleju, natomiast tutaj według Waszych preferencji, jaki to będzie olej, ważne, żeby to był ruszt, żeby to nie była oliwa. Ruszt możecie zakonserwować przy pomocy pędzelka silikonowego, przy pomocy spryskiwacza do oleju, albo tak jak ja użyję szczypiec i ręcznika papierowego, który będę moczył w oleju. Olejem pokrywamy każdy milimetr powierzchni rusztu po jego jednej i drugiej stronie. Teraz, kiedy ta dziecinka nasmarowana jest olejem, musimy połączyć metal z olejem. Włączamy grill na maksymalną moc i tym razem przy zamkniętej pokrywie zostawiamy grill włączony przez 20 minut. Po tym zabiegu możecie zaczynać grillowanie. Miłego grillowania!